Do tej pory mówiliśmy głównie o trzech typach prymitywnych jak boolean, number czy string. Z tymi typami w JavaScript będziecie pracować na co dzień. Od czasu do czasu zwracałem uwagę, że istnieją także obiekty zapisywane z dużej litery jak boolean, number i string. Często są to obiekty nazywane wrapperami, ponieważ ich głównym zadaniem jest opakowywanie wartości prymitywnej po to, abyśmy mogli na nie wywoływać metody. Możemy je dodatkowo wykorzystać do konwersji czy też nadpisywania metod przez właściwość prototype. Omówimy sobie teraz pokrótce sposoby działania tych mechanizmów. Kilka razy już zwracałem uwagę na możliwość tworzenia obiektu przez wywołanie konstruktora. Stwórzmy sobie trzy takie obiekty i zobaczmy, jak działają. Obiekty te tworzymy przez wywołanie konstruktora ze słówkiem new. W ten sposób stworzymy obiekty, które będą w sobie przetrzymywały wartości prymitywne jak boolean, number i string. Jednak same obiekty są typu ogólnego, czyli object. Oznacza to, że za każdym razem, gdy chcemy skorzystać z wartości prymitywnej, musimy wywołać metodę valueOf. Tylko takim sposobem możemy pobrać wartość prymitywną z wartości obiektowej, jak boolean, number czy string. Ponieważ są to typy object, a nie wartości prymitywne, wiele zasad działania w porównaniu do typów prymitywnych, o których mówiliśmy, nie działa. Zainicjalizowany obiekt boolean z wartością false i przekonwertowany na wartość prymitywną będzie zwracał true. Stringi nigdy nie będą sobie równe i to samo dotyczy obiektu number. Dlatego używanie tych obiektów do inicjalizowania wartości wydaje się mało praktyczne i bardziej kłopotliwe. My głównie pracujemy na wartościach prymitywnych, natomiast obiekty boolean, number i string są głównie używane przez JavaScript. Ale przynajmniej teraz wiemy, do czego służą. Gdy zadeklarujemy wartości prymitywne w JavaScript, okazuje się, że możemy wywoływać na nich przeróżne metody. Możemy na przykład wywołać toString, toFixed, toUpperCase. Metody te zależne są od typu, z jakim pracujemy. Zdefiniowane są w obiektach z dużej litery jak boolean, number i string, jednak jest możliwość ich wywoływania na typie prymitywnym. Dzieje się tak, ponieważ JavaScript opakowuje wartości prymitywne w typ obiektowy. JavaScript robi to automatycznie, gdy na wartości wywołujemy jedną z metod. Po zakończeniu działania metody zwracana jest wartość prymitywna. Opakowanie to działa w tle i w pełni automatycznie, bez naszej większej kontroli. Dlatego mamy dostęp do wielu metod zadeklarowanych w typach obiektowych i możemy je wywoływać na typie prymitywnym. Jest to jedna z podstawowych funkcji tych obiektów w JavaScript. Natomiast dobrym pomysłem jest używanie obiektów boolean, number i string jako funkcji, a więc bez wywoływania konstruktora ze słówkiem new. Oto przykład takich działań. Wywołanie jako funkcja powoduje konwersję wartości na określony typ. Jest to jedna z najlepszych metod na konwersję, ponieważ działa bardzo precyzyjnie i samo wywołanie jest bardzo czytelne. Właściwie do tego obiekty wrappery przydają się najbardziej, do konwersji wartości na określony typ. Jeśli zastanawiacie się, co z null i undefined, te wartości prymitywne nie mają swojego obiektu opakowującego.
Prototype to mechanizm, za pomocą którego obiekty w JavaScript dziedziczą metody od siebie. Jeżeli zatem stworzymy sobie prymitywną wartość string i wywołamy metodę toUpperCase, to właśnie dzięki prototype. Metoda ta jest dostępna w obiekcie string. Jeżeli wywołujemy na naszej wartości prymitywnej jakąś metodę, wartość ta jest opakowywana w nowy obiekt string, który od razu ma w sobie gotowe metody zdefiniowane w globalnym obiekcie string. Każdy stworzony obiekt ma pakiet metod, które są dziedziczone. Same obiekty jak boolean, number i string mogą także dziedziczyć metody z globalnego obiektu object. Właśnie to zapewnia prototype, że tworzone obiekty dziedziczą po sobie metody, które są już zdefiniowane w JavaScript. Metody prototype możemy też modyfikować. Jest to jednak słaby pomysł i raczej nie należy tego robić. Modyfikacja taka ma zasięg globalny. Możemy więc nadpisać metodę, która używana jest w wielu miejscach, co może doprowadzić do nieoczekiwanego działania. Możemy także do prototype dopisać nowy obiekt. Dodawanie nowej metody do prototype też nie jest za dobrym pomysłem. Możemy na przykład wejść w konflikt z inną biblioteką, która to robi. Dziś najczęściej prototype używa się przy polyfillingu, czyli do wspierania nowych funkcjonalności języka JavaScript w przeglądarkach, które jeszcze nie wspierają najnowszych implementacji. O prototype jeszcze porozmawiamy, gdy zajmiemy się tworzeniem obiektów i klas w JavaScript. Teraz widzicie kolejny przykład, w którym można użyć obiektów jak boolean, number i string. W JavaScript występują także inne obiekty jak array, object, function, regexp, date czy error. Zazwyczaj będziemy używać konstruktorów newDate, newError i newRegexp do tworzenia obiektów za pomocą konstruktora. Jednak sam regex można zapisać w formie literałowej. Jeżeli wiemy z góry, jaką postać będzie miało nasze wyrażenie regularne, dobrym pomysłem jest tworzenie formy literałowej. Taka forma jest kompilowana w czasie ładowania skryptu. Wpływa to na czytelność i wydajność. Jeżeli jednak nasze wyrażenie regularne będzie musiało powstawać w dynamiczny sposób, jedynym wyjściem jest używanie wywołania z konstruktorem. Nie ma natomiast potrzeby używania konstruktora dla obiektu object. Używamy normalnej formy literałowej. Również nie ma potrzeby definiowania funkcji za pomocą konstruktora. Chyba że mamy potrzebę tworzenia funkcji w bardziej dynamiczny sposób. Zdarza się to niezwykle rzadko i zapis normalny jest wystarczający. Również unikamy tworzenia tablic za pomocą konstruktora array i stosujemy tradycyjny zapis literałowy. Do funkcji, obiektów i tablic jeszcze wrócimy w naszym kursie. Warto jednak stosować się do tych zasad i upraszczać swój kod. Tworzenie obiektów zamiast wartości prymitywnych czy używanie konstruktorów do funkcji, tablic czy obiektów jest niepotrzebną komplikacją i w wielu przypadkach bardziej zaszkodzi niż pomoże. Działanie ich może być zupełnie różne. Bardzo często obiekty te wykorzystywane są przez mechanizmy JavaScript. W naszym kodzie zazwyczaj są zbędne.
Co warto zapamiętać? Obiekty dla wartości prymitywnych używane są głównie przez silnik JavaScript do opakowywania tych wartości. Obiekty w JavaScript zapewniają wiele metod, które są dziedziczone przez prototype. W nowoczesnym JavaScript unikamy nadpisywania czy dodawania metod przez prototype. JavaScript ma wiele wbudowanych obiektów, które używa do swoich wewnętrznych mechanizmów. Takich obiektów jak Object, Array czy Function nie powinniśmy używać z konstruktorem, chyba że mamy konkretne uzasadnienie i zapis literałowy nam nie wystarczy. Obiekty date i error używa się z konstruktorem, ponieważ nie mają zapisu literałowego.